Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie. Bo niektórzy mówią, że no jak w domu jestem teraz i oczywiście będę ja sobie teraz robił jajecznicę z grzybami. I pokażę Wam, jak ja to robię. Po normalnemu, tak po swojsku. <laughs> Nie ma jakichś tam cudów, że tak powiem. Jak wiecie, no niektórzy mówią, że to trzeba tam, tak i tak, trzeba pokroić, to na takie malutkie kawałki, na jakieś inne i tak dalej. Po prostu ja robię, widzicie, tyle zostało, bo już po obraniu. To idzie na kompostownik oczywiście. No i a ja po prostu robię sobie, już umyte są, porobione, umyte te grzybki i ja sobie je tak, o, do jajecznicy sobie je tak kroję. Widzicie? Nie patrzę, czy to takie, czy takie, tylko po prostu tak jadę i po swojskiemu. <laughs> Nie jakieś tam, wiecie, dla oka, żeby nie wiadomo jakie piękne były, równe wszystko ma być i tak dalej. Po prostu tnę i daję wszystko na patelkę, tak? Tak to u mnie działa, no niestety. Albo stety. Takie najprostsze sposoby są według mnie najlepsze, tak? A potem wam pokażę prawdziwek. O, patrzcie, jaki ładny. Umyty oczywiście. A, miałem wam pokazać, żeby wziąć prawdziwka, jak chcecie zamrozić albo ususzyć. I wiadomo, no to nie można moczyć go, tak? No to czyli jak go nie można moczyć, no to bierzemy pędzelek. Obojętnie jak nie macie tam pędzelek, o taki. <laughs> Można być taki nawet. I bierzecie go w całości, jak jest suchy. Oczywiście nożykiem go trochę tam, tą nóżkę z tego piachu, końcówka korzonka i tak dalej jeszcze. No i potem, żeby go wyczyścić ładnie, no to trzeba go pędzelkiem takim zrobić, takim do farby, obojętnie jaki, który macie do farby, tak? I robicie w ten sposób. I go czyścicie. I on wtedy jest czyściutki i wtedy można go mrozić i nie musimy go myć.
I do zamrażarki można wsadzić i ususzyć. No to tak robię prawdziwki. I na grzybki też tak można robić, jasne, że tak. Pędzelkiem po prostu. Bierzemy pędzelek i... A teraz sobie jajecznicę będziemy robić z kozaczków czerwonych. Prawdziwek do tego. No wszystkie grzyby, które się przyniosło z lasu. Można je po prostu o, na patelkę wrzucić i poddusić wpierw. Tam widzicie? Tu słoiczek był <laughs> z grzybkami, tak? Gdzie on jest w ogóle? Zaraz zobaczymy. I tu trzeba na mały ogień. Ogień. No, akurat kto co tam ma. Jajuszka są. No, tu z innych grzybków. Takich różne rodzaje grzybków tu są. Widzicie, w tym słoiczku zrobione. Różne rodzaje. A są i takie, że tylko prawdziwki, a takie kozaczki, no, różnie. No i dajemy te wszystkie grzybki, które to są. Bo nie będziemy się tutaj coś pierdzielić z tym wszystkim. Po prostu dajemy wszystko. No, i później jak przysmażymy je, to później jak w zależności ile tego farszu będzie tutaj, tych grzybków, to potem w zależności ile będziemy chcieli zjeść, to dodajemy do tego jajeczka, tak? Czyli nie musimy wszystkiego zjeść, możemy część sobie, połowę sobie gdzieś odstawić do jakiegoś innego pojemnika, tak? I tych 5 jajeczek na przykład włożyć sobie tu do tych reszty grzybków. A resztę na zaś. <laughs> No i ja tak to robię, widzicie. No. Oczywiście wszystkie zdrowe grzybki tego wydaje się, że o, jak jest duży, to można go przeciąć. Zobaczcie, jaki śliczny. <laughs> I pokroimy ładnie. Tak leci po prostu. Widzicie, jak ja to robię. O, w ten sposób. Niektórzy, wiecie, mogą robić tak, kroić kawałki, potem kosteczka i tak dalej. Nie, ja po prostu z ręki jadę. Jadę z ręki, tak jak wyjdzie, tak jak wpadnie, tak jest.
I myślę, że to... Ale takie grzybki, które też można tu przysmażyć. Na przykład teraz. Tylko ich troszkę za mało jest. Chociaż może by starczyło na pizzę. Może Wam kiedyś pokażę, jak pizzę robię z takich grzybków. Jest praktycznie to samo, tylko ciasto muszę zrobić. Można kupić sobie gotowe już. Tak samo, a można zrobić. I tak samo mniej więcej się robi na pizzę. No, tu znowu taki, widzicie, grzybuś. Przecinamy. Sprawdzamy jeszcze, czy tu nie ma jakiejś dziurki albo czegoś. Jak nie ma, to tniemy go po prostu. No i dobra, jak trochę je przysmażę, to Wam pokażę, jak to tam dalej działa. A teraz kroimy cebulkę. Tu na kompostownik oczywiście leci wszystko. Dobra. I tylko trzeba ją trochę grubiej zrobić, tak? Nie, żeby były o, takie troszkę grubsze te plasterki muszą być. Znaczy <laughs> muszą być. Mogą być, a nie muszą, tak? Jak tam uważacie, ale ja tak robię na przykład. On mi się roztegował. <laughs> Już mam takie niezgrabne te paluchy po prostu, że... No ale mniej więcej takie kostki. Można było posiekać jeszcze troszkę, ale ja uważam, że takie jest ok. No dobra, cebulkę pokroimy. Każdy kroi, jak tam uważa, tak? Może niezgrabne, bo już człowiek nie jest już taki <laughs> jak kiedyś, ale dobra, daje radę w każdym razie. No i to w ten sposób tak to wygląda. Grzybki się już smażą oczywiście. Widzicie? Już powoli dochodzą do siebie. Już będą pod przykrywką trzeba je troszkę. Oczywiście dałem troszkę oleju. Tak. Teraz sól. Oczywiście każdy daje jak tam, ile tam uważa, tak? Posolić. Nie za dużo, bo sól jest w sumie niezdrowa, tak? No to każdy daje. Ja mam taką grubą, grubszą. Także sobie tutaj. I pieprz. To takie dwa podstawowe składniki.
O, ja lubię pieprz, także trochę więcej. <laughs> O, super. No i dobra, i zaraz cebulka też poleci do tego, niech, ale jeszcze chwilę, grzyby muszą dojść. Bardziej zrobicie takie, wiecie, maślane i dopiero później, dopiero cebulka idzie. <laughs> No dobra. Zobaczcie, jak się poddusiły troszkę. Widzicie? O, ładnie wyglądają. Super. I teraz można dodać cebulki. Oczywiście, że tak. Teraz dodajemy cebulki w zależności, kto lubi cebulę, ile cebuli. <laughs> Ja lubię. Zdrowa. Cebula jest zdrowa. Jest trochę więcej grzybów. Jedną cebulę jak damy. No i znowu z cebulką niech się dusi. Tutaj ładnie grzybki niech się duszą razem z cebulką. Troszkę wymieszamy. Super. <laughs> Już mi ślinka leci. Dobra. No i musimy zamknąć, przymknąć troszkę. I czekamy znowu. Jakieś 10 minut myślę, że wystarczy. A teraz trochę chlebusia. Oczywiście każdy jaki chce. Ja ze słonecznikiem. Lubię taki ciemny chlebuś. Masełko, otwieramy masełko. Smarujemy troszkę masełkiem. O, w ten sposób. Przynajmniej ja tak robię. Parę kromek tak zrobimy. Masełko jest w wodzie. Widzicie? W takiej maselince. Przykrywamy. Zostawiamy. No i dobra. No i widzicie, ile tego farszu jest. <laughs> Zobaczcie, masa. Już jest prawie, że zrobiony. Jeszcze chwileczkę, ale ja tego tyle nie zjem. Dlatego biorę pojemnik żaroodporny. Widzicie? Bo to tylko na razie na jedną osobę. I tu pół z tego zostawiam. O. A pół sobie tu teraz zostawiam na patelni. Pół tutaj do pojemniczka zostawiam. Niech sobie tutaj leży. To będzie na drugą osobę, do jajuszek. A tu teraz jeszcze parę minutek po prostu muszę dosmażyć lekko i będę wbijał jajuszka.
No to co? Jajeczko wbite. Teraz zostało tylko troszkę wymieszać. Jakie zapachy idą. Rewelacja. Zobaczcie. No jak to woli. Jeden woli bardziej taką suchą, drugi taką. Już wyłączymy piec. Po co? Lepiej taką trochę taką, wiecie, rzadszą. O. Ha, chyba przedobrzyłem. Nie wiem, czy to zjem. <laughs> Ale tu jeszcze jest, następna porcja będzie, także. I to potem właśnie tą porcję można na patelkę trochę odsmażyć leciutko i żeby było świeże. Chlebuś jest. I teraz tak, jak wezmę na talerz, no to jeszcze cebulki trochę takiej zasmażanej, przysmażanej, że tak powiem. Jest rewelacja. Tylko dopiero jak dam na talerzyk, obsypię to. Uwielbiam po prostu z tą cebulką. No i no dobra. No to tyle. Smacznego Wam życzę. Pa, pa, do następnego.